www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come.
I teraz mamy rozwód. Billinda się rozwodzi, czyli ona się Melinda, jakoś tam się nazywa, tak? Pamiętasz na pewno, Krzysztofie Skowroński?
Pamiętam.
Jak jej na imię, bo ja zapomniałem, to powiedz mi.
Mrs. Gates.
Aha, Melinda chyba jakoś taka, no wszystko jedno.
Melinda Gates. Znajoma zresztą prezydenta Chin, przyjmowała go kiedyś u siebie w domu.
Tak, przede wszystkim to jest bardzo, bardzo zgodne od wielu lat małżeństwo. I wiemy, że zgodne, bo nie muszą się ciągle pokazywać razem, a pokazują się. Nie muszą się trzymać za rączki, uśmiechać do siebie, a robią to. Od wielu lat widzieliśmy, że to jest zgodne małżeństwo. Żadnych nie było sygnałów takich, że ona dzisiaj trochę kwaśna na przykład przed kamerą. Poza tym mogła nie przychodzić przed wszystkie kamery z mężem, tylko mogli osobno część rzeczy robić i dałoby się dyskretnie, przy takich publicznych osobach dyskrecja jest dla nich osobiście na pewno ważna, dałoby się dyskretnie nie tak zachowywać, żeby nie było widać, że coś jest nie tak w małżeństwie, bo przecież mają tyle zadań, że mogliby osobno jeździć, żeby pokryć większą powierzchnię świata swoimi działaniami. Mogliby od jakiegoś czasu, skoro się zaczęło rozpadać, skoro coś nie idzie, tak jak teraz nagle twierdzą, no to widzielibyśmy jakieś ślady tego, a nie było tych śladów. Niedawno były wywiady, w których ona wzruszona i na słodko opowiadała, jak tam z Billem się spotkali i tam jak tego, że ślub wzięli i to opowiada z radością o szczęśliwym małżeństwie. I teraz przeczytałem taką sugestię, że może to jest jednak ustawka ten rozwód, bo co się zdarzyło? W Ameryce jest straszliwa inflacja. I mało kto ją widzi, bo narracja jest taka sama jak u nas, że nie ma inflacji. Prezes NBP powiedział, że za 2% inflacji w Polsce odpowiedzialna jest zmiana klimatu, czyli tam czy emisja CO2, o, tak powiedział, emisja CO2 i ceny ropy na świecie. No to moja odpowiedź do pana ministra NBP jest taka, dlaczego w takim razie nie wycofamy się z układu klimatycznego, żeby zmniejszyć naszą inflację o 1% przynajmniej. Skoro emisja CO2, czyli płacenie za CO2 jest odpowiedzialne za inflację w Polsce, to jakbyśmy się wycofali z tych układów międzynarodowych i nie musielibyśmy płacić, to byśmy mieli w Polsce mniejszą inflację. Dla kogo pan działa? W czyim interesie, prezesie NBP?
Bo jeżeli w interesie Polski, no to i zaobserwował pan taki związek, ja go nie zaobserwowałem, ale że pan zaobserwował i pan mówi, że za 2% naszej inflacji odpowiadają ceny ropy, no na to mamy mały wpływ, i emisja CO2. No to zajmijmy się tym, na co mamy wpływ, czyli nie płaćmy za emisję CO2 i już się poprawi w Polsce. No dobra, więc jest...
Ale prezes NBP nie jest odpowiedzialny za politykę rządu.
No, ale mógłby coś sugerować dla dobra pieniądza i publicznie powiedzieć, coś doradzić rządowi. Przecież jest wynajęty przez rząd. Za publiczne pieniądze robi.
Nie przez rząd.
To co?
Ale to wszystko jedno.
A przez kogo?
No przez Sejm i prezydenta.
No to ogólnie przez tych... No to przez rząd, oni wszyscy rządzą. No jeden uchwala, drugi podpisuje, trzeci wprowadza. No to tak ogólnie przy government to się nazywa w Ameryce. U nas słowo rząd ograniczamy do władzy wyłącznie wykonawczej. A tu chodzi o taką gubernatorską władzę, taką, że...
Nie, bo jak się zmienia układ władzy, to prezes NBP zostaje. Ma kadencję sześcioletnią, nie można go odwołać.
No dobra, to szczegół. Kamuflujemy, bo chodziło mi o to, że kamuflujemy inflację. W Ameryce z kolei inflacja galopuje i jest kamuflowana ciągłymi doniesieniami na temat tego, że ale na giełdzie po prostu zwyżki takie, że tam za Trumpa takich nie było. To już Państwu teraz tłumaczę. To jest kamuflaż. Otóż giełda może być gorąca, bo giełda niczego nie produkuje. Giełda to jest mielenie papieru i mielenie pieniądza. I giełda zarabia, czy spada coś, czy wzrasta, to giełda zarabia. Zarabia na spadkach i na wzrostach. Więc giełda, kiedy się podnieca, to niekoniecznie znaczy, że dobrze w gospodarce. Nic to nie ma wspólnego z niczym solidnym, że na przykład powstała nowa fabryka. To wtedy giełda się wcale się nie musi podniecać. Powstał nowy ropociąg. Giełda się wcale nie musi podniecać tym. Giełda się podnieca samą sobą i swoimi papierami. I giełda tym szybciej się podnieca, im sytuacja jest bardziej niebezpieczna albo nieprzewidywalna. Wtedy się spekuluje. Giełda już wie, że pieniądze tracą wartość w Ameryce. Ceny rosną, to przy pompie na benzynę, to każdy, kto w Ameryce mieszka, to wie, że teraz 2 razy więcej płaci za jedno napompowanie samochodu, odkąd Biden nastał. <clears throat> No i teraz, skoro jest inflacja, to Bill Gates, który ma na giełdzie tony akcji swojego przedsiębiorstwa i całej masy innych przedsiębiorstw, które ma. On wie, że te jego papierki na giełdzie stracą na wartości. Przyjdzie inflacja, wszystko siądzie. I co teraz zrobić, żeby się pozbyć tych papierów szybko, zanim utracą wartość? No można przyjąć taką teorię, a jakbyśmy się, kochanie, rozwiedli.
To co wtedy, jak rzucimy tony naszych akcji w tej chwili na rynek po to, żeby sprzedać je za dobre pieniądze, no to nie sprzedamy za dobre pieniądze, bo rzuciliśmy tonę akcji, czyli Bill Gates wyrzuca swoje akcje, sprzedaje, pozbywa się, chce sobie kupić coś innego, chce kupić złoto, ziemię, chce kupić w innym kraju, chce kupić latyfundia, coś, chce zamienić te papierki na coś innego. W momencie, gdyby zaczął wyprzedawać się z akcji, no to spekulacyjna panika się pojawia i strasznie spada cena i nie sprzeda ich za dobre pieniądze. Ale w sytuacji, kiedy pojawia się rozwód, to usuwa się ten niepokój. Dlaczego Bill Gates połowę swoich akcji sprzedaje? No sędzia mu kazał. Sędzia mu kazał, żeby żonie dał ekwiwalent pieniężny w wysokości połowy majątku. I ponieważ oni byli przez tyle lat zgodnym małżeństwem i tak dalej, to się nie kłócą, rozwód jest szybki, szybko się dogadują i wyrokiem sądowym Bill Gates musi się opróżnić ze swoich akcji, żeby mógł żonie oddać. I nagle przynajmniej połowę swoich akcji możesz sprzedać za dobrą cenę, bo rynek niczego nie podejrzewa. A potem rynek się zawali, ale Bill Gates będzie już miał papier zamieniony na coś konkretniejszego. Tak to, proszę pana, może być. I teraz za 2 miesiące albo będziesz wstawał ze stołka i mówił, ty kurna Olek, żeś dobrze wyczuł, albo temat zniknie. Na razie się pojawił w komentarzach w sieci jako jedna z możliwych koncepcji. Bo podejrzane jest to, że tak zgodne małżeństwo, żadnych wycieków, żadnych kwaśnych min do siebie, nagle znienacka, kompletnie bez żadnego powodu widocznego wcześniej, nagle ogłasza, to my się rozwiedziemy. Ale nadal będziemy razem współpracować w tych wszystkich fundacjach i tak dalej, bo się nadal kochamy i konkretne dzieła nasze będziemy dalej razem robić, tylko się rozwiedziemy.
Bo one są dobre dla całej ludzkości.
No to śmierdzi. Nie, no to znaczy to oni tak uważają, tak mówią, tak. No.
No dobrze, to teraz co robimy? Jest 17:47, jeszcze jedną piosenkę i co?
Mogę wypuścić, mam piosenkę.
I co? Bo co ty masz w swoich notatkach? Czy masz błogosławieństwa dla par homoseksualnych, bo tak chcą niemieccy księża teraz wbrew woli Watykanu zrobić, czy rewolucję?
Nie, może brzydkich tematów, nie, może jakieś ładne są tematy, bo to cudze genitalia to nie jest temat, który mnie jakoś specjalnie mocno interesuje.
No na przykład. No to wyrzucamy. Rewolucja kulturalna na uniwersytetach amerykańskich.
I co?
Taki temat poruszył dzisiaj Łukasz Jankowski w popołudniu wnet. Coś wiesz, coś dalej się stało, coś...
To ta rewolucja marksistowska to ona od wielu lat się stała się dawno temu.
Ale że przyspiesza, przyspiesza.
Trudno mi to ocenić, czy ona przyspieszy, ale to jest rasistowska, rasistowska rewolucja, bo <laughs> widziałem takiego doskonałego mema, że w latach 60.
Czyli
Likwidowano podział na dwa kible. Były zawsze dwa kible, czy to w restauracji, czy coś, dla czarnych i dla białych. W wielu miejscach były dwa kible, jeszcze było wolno. I Martin Luther King przyszedł i powiedział, zaraz, no jesteśmy Amerykanami, tyle lat temu skończył się było niewolnictwo. Dlaczego mamy taką segregację, że chodzimy do osobnych restauracji? To jest granda. I wielu ludzi się przyłączyło do niego i powiedzieli, oceniajmy się za meritum, czy ja jestem dobrym pilotem, czy złym, a nie bierzmy pod uwagę koloru skóry. A dzisiaj wróciły te czasy, kiedy na uniwersytetach amerykańskich Murzyni domagają się osobnych kibli dla siebie, już mają na wielu uniwersytetach kluczowych w dodatku, dobrych, osobne akademiki, poprosili o autosegregację od białych. Czyli biali niech mają inny akademik, a bo my chcemy sami. My chcemy mieć osobne kible, nie chcemy z nimi się spotykać, bo oni nas denerwują. Czyli wróciła segregacja rasowa i uniwersytety zamiast się na to oburzyć. Ci wszyscy marksiści i komuniści, którzy w 60. latach byli za wyzwoleniem wszystkich murzynów, teraz nagle są za wyzwalaniem murzynów w kierunku odseparowania ich od białych. No to taki na przykład ryt rewolucji tej uniwersyteckiej obserwuję. To jest marksizm. Podzielenie ludzi na grupy, na różne kategorie i skierowanie ich przeciwko sobie. Bogaci przeciwko biednym, robotnicy przeciwko tam intelektualistom, to czarni przeciwko białym teraz. To dzielenie ludzi na podzespoły, nie oglądanie meritum. Mnie interesuje w samolocie Boeing nie czy pilot ma czarną gębę, czy jest Hindusem, czy jest biały, tylko czy umie dobrze latać, kiedy lecę nad oceanem. Natomiast pani sekretarz od zatrudnienia Obamy, kiedy jej postawiono taki argument, że proszę pani, ale czemu pani chce wprowadzić kwotowe zatrudnienia, czyli że musi być 23 murzynów, 16 białych, bo tak mi procentowo mi wychodzi z populacji. Czemu pani chce to wprowadzać w takich miejscach, na przykład jak samoloty? Co pani uważa, że ważniejszy jest kwotowy udział murzynów za sterami, czy ważniejsze jest to, kto umie lepiej latać? I ona na to pytanie odpowiedziała, ważniejszy jest w tej chwili kwotowy udział murzynów, a latać się nauczą później. <laughs> No to proszę pana, to ja takim samolotem nie chcę lecieć, w którym przyjęto za punkty kogoś. Punkty za pochodzenie. Za coś, nad czym on nie ma żadnej kontroli. Bo jednocześnie druga strona tego medalu jest taka, że biali są karani.
Za kolor skóry, na który nie mamy absolutnie wpływu. Ja się urodziłem biały, z białych rodziców. Taki jestem, dobrze mi z tym, jestem z tego dumny, nie mam powodu przepraszać, że jestem biały. Kompletnie niezawiniona przeze mnie cecha, ani niezasłużona przeze mnie cecha. Więc czemu według tej cechy ma być jakiś rozdzielnik jak na krowy łaciate i krowy rude, które przepuszczamy i co potem im dajemy inną paszę? Akademiki dla murzynów, od razu państwu powiem, uniwersytety ze strachu robią, że one będą lepsze. Remont najpierw się odbywa w akademiku dla murzynów, żeby się nie pojawiło takie oskarżenie, że najpierw zrobili remont w akademiku dla białych. No a nie są w stanie robić remontu naraz we wszystkich akademikach, w związku z tym wybierają najpierw dla czarnych, no wyremontujemy na błysk, a ten dla białych nie muszą poczekać trochę. Niech mieszkają w karaluchach.
A my już nie czekajmy na kolejną piosenkę.
No dobrze, nie czekajmy. Właśnie myślałem, że nie chcesz czekać na kolejną piosenkę i mam w związku z tym ci opowiedzieć o uniwersytetach.
Ale nie, bardzo dobrze, że opowiedziałeś o uniwersytetach. Bardzo się cieszę z tego powodu. To co, może być bez piosenki, a może być tak, a może być inaczej. Jesteśmy wolni.
To już sam nie wiesz, czego chcesz, człowieku. To ja bym puścił, proszę pana.
Bo patrzę, no to już.
Bo o Disneyu chciałem mówić i mi do uniwersytetu nie pasuje. To teraz, proszę pana, o górach, w których się pali nie tylko tabakę.
Studio Dziki Zachód.
Uprzejmie zawiadamiam, że okrzyki w piosence były po angielsku, a nie po polsku, a Smoky Mountains to są góry dymne, czy jak tam po polsku może mają tłumaczenie jakieś lepsze, o którym nie słyszałem, natomiast jak tam widzisz dym, to znaczy, że pędzą bimber. Znane są z tego, że zawsze jak widzisz dym w tych górach, to znaczy, że ktoś rozpalił ognisko <clears throat> pod sfermentowanym i teraz przepędzić próbuje. No i teraz tak, szukam od kilku miesięcy dobrego tłumaczenia dla woke. Kto po angielsku czyta i się interesuje kulturą amerykańską, to wie, że wokeizm się pojawił, czyli tacy przebudzeni, właśnie szukam dobrego słowa, oni zwykle składają samokrytykę, bo po latach się zorientowali, że coś, co robili kiedyś, było na przykład rasistowskie i że nie rozpoznali, no nie mieli tej wrażliwości, że mówienie kobiecie, że ma piękne oczy, to jest atak seksualny i oni kiedyś myśleli, że to jest w porządku, że masz piękne oczy. No zalecałem się do niej w ten sposób, ale to przecież źle robiłem, dzisiaj to wiem. Więc składają samokrytykę i teraz są woke, przebudzeni, otrzeźwieni. Jak państwo mają fajne słowo polskie, przydałoby się. I zaczynają też wysyłać virtue signaling, to znaczy wysyłają sygnały o swojej poprawności, że teraz to ja już jestem bardzo obudzony, i nierasistowski i na wszystko zważam. I właśnie u Disneya, to nic nowego, ale zdarzyło się coś kolejnego, co ma być takim wysyłaniem sygnału o naszej poprawności. Otóż spostrzegli u Disneya tak z miesiąc temu, że trzeba wycofać pewne filmy. Bo one są wszystkie niedobre, są rasistowskie ogólnie. I to Piotruś Pan, to o tym wspominałem chyba, Arystokoci, Aristocats, taki film. W ogóle byś nie pomyślał, że one są niestosowne. Oni na swoich kanałach ograniczyli dostęp, jeszcze te filmy są, ale ograniczyli dostęp, że one są teraz tylko dla dorosłych. Czyli dziecko nie może sobie tego filmu samo odpalić, tylko dorosły odpala i tam jest ostrzeżenie przed filmem, że on buduje złe wzorce w głowie dziecka, więc może dziecku nie wyświetlaj. Więc kreskówki, które Walt Disney w latach 40., 50. i tak dalej wykonywał dla dzieci, bajki dla dzieci, teraz stały się filmami dla dorosłych, bo tam są zagrożenia. Dzieci oczywiście są głupie i nie wolno im czegoś takiego pokazywać. No więc część filmów jest ocenzurowana, a teraz się przyczepili do Królewny Śnieżki, że przecież ona nie udzieliła temu księciu zgody na pocałunek. Czyli on ją wykorzystał seksualnie. Jest ta scena taka, kiedy ona leży, czarownica jej podała truciznę i ona leży i śpi 100 lat. Nie wyrosła jej broda ani wąsy, tylko taka zamrożona w czasie śpi. <clears throat> I podchodzi do niej i ratuje jej życie. Książę jej życie ratuje za pomocą pocałunku. I przyczepili się, właśnie odkryli, obudzili się, przeżyli otrzeźwienie w Disneyu i powiedzieli, ale ona nie wyraziła zgody, a najlepiej pisemnej, na to, żeby on ją całował. Oczywiście przeciwny argument może być taki, że jak ktoś nieprzytomny leży na ulicy i robisz mu oddychanie usta-usta, to po angielsku się dokładnie tak samo nazywa. Pocałunek życia to się nazywa. To on się też nie zgadzał na to, żebyś mu do ust dotykał. Ten pan sanitariusz moją żonę całuje teraz. Kopnąć go w tyłek, niech złazi z mojej żony, jeszcze ją za piersi trzyma i wali ją tam między piersiami. Do takich rzeczy się przyczepili w filmach Disneya. Tak jakby te filmy to była prawda. Oni jakoś nie widzą, że to jest kreskówka, że to jest bajka, nie zorientowali się, że tam jest siedmiu, przepraszam, kurdupli, którzy wychodzą do kopalni kopać diamenty i że Królewna Śnieżka sama się wprowadziła do tych kurdupli pod ich nieobecność, czyli zawłaszczyła białe babsko, zawłaszczyło kurduplom przestrzeń i spała w ich łóżku, wyżarła im kaszkę i w zasadzie zawarła związek z 7 kurduplami. To nie zauważyli, że to jest bajka. Kompletnie nie rozumieją koncepcji bajki, są tak poważnie wybudzeni, Otrzeźwienie takie przyszło na nich, że kupujcie ludzie książki w pustyni i w puszczy, bo będą w Polsce zlikwidowane, filmy Disneya trzeba kupić, zanim będą ocenzurowane i niedostępne i zakazane i na indeksie będą, bo już się pojawiają na indeksie. I chcą zlikwidować zamek Królewny Śnieżki, tam była w Kalifornii, w Disneylandzie, tam była taka scena, gdzie on ją całuje, no klasyczna scena, gdzie ten książę się pochyla i całuje ją i ona się budzi, jest uratowana i to tego nie wolno oglądać teraz.
<laughs> I co dalej? I dalej stawiamy kropkę.
No nic, no co dalej to co dalej? Stalinizm. Za Stalina nie mogłeś pewnych poezji czytać, w Polsce nie było kilku nazwisk, zniknęły z encyklopedii. Tuwim doskonały musiał się sprzedać i zapomnieć wszystko dobre, co napisał przed wojną i pisać inne rzeczy. No w taki świat żeśmy weszli, co dalej, no.
No właśnie. Jak Kaczor Donald jeszcze ocalał, chociaż też zaświeci...
Nie, ale on bez gaci chodzi. Bogaty wujek Donald i trzech kuzynów i on przy nich bez gaci chodzi. Przecież nie ma gaci. No to natychmiast będzie zlikwidowany jako molestujący trzech małych kaczorków.
18:01, Wojciech Cejrowski, Studio Dziki Zachód za tydzień o godzinie 17, ale jeszcze mamy chwilkę. Możemy jeszcze jedną piosenkę zapowiedzieć, panie.
A to proszę bardzo, o paleniu. O paleniu kolejna piosenka będzie ci się podobać. Bo, że jego żona jest jak po prostu aż się dymi z niej, taka jest. To w ogóle w kontekście tego Disneya nawet pasująca piosenka, bo facet śpiewa, ta piosenka będzie zakazana. U Disneya na pewno jej nie puszczą nigdy. Facet patrzy na własną żonę, mówi, z niej się po prostu dymi ogień jak z najlepszych cygar.
Studio Dziki Zachód.